Jakichś takich, nie wiem, nie siejmy boruty. Może na przyszły tydzień, może uda nam się zorganizować taki pochód. Podejdziemy z tamtego miejsca, pójdziemy, pójdziemy przez miasto, na rynku sobie zawrócimy i wrócimy tutaj. A dzisiaj bardzo was proszę, uspokójcie się, dobrze? Uczcijmy to naprawdę tak, zapalmy światełko i nie siejmy tutaj jakiegoś zamieszania. Bardzo was wszystkich proszę, dobrze?
Dobrze.